O, niech będzie Bogu. Witam jeszcze raz w drugiej części nabożeństwa. Patrząc na czas, to tego czasu nie mamy. A jeszcze dzisiaj mamy w pokazaniu jeszcze występ dzieci. Um, więc czym prędzej zaczynamy studium słowa. Czym jest. Co to jest sukces? Co to jest sukces? Jednym zdaniem. Osiągnięcie, Osiągnięcie celu, prawda? Powodzenie. Powodzenie, tak jest. Cel osiągnięty może być różny, prawda? Dla kogoś sukcesem będzie to, że ma liczną rodzinę. Wszyscy są zdrowi, dużo ma dzieci, wnuków i tak dalej, prawda? Dla kogoś będzie to jakiś tam sukces nie wiem, biznesowy, dla kogoś tam jakiś inny jeszcze i tak dalej. Każdy ma jakiś tam inny cel osiągnięty. Żeby osiągnąć sukces, to trzeba tak wyznaczyć sobie cel, dążyć do niego oczywiście, czyli potrzebna jest determinacja, konsekwencja. Eee, jakieś środki, jeżeli ten cel wymaga tego jakieś środki finansowe, jakieś narzędzia, być może też ludzie, którzy nam pomogą w osiągnięciu tego. I jeżeli to jest możliwe, bym bardzo prosił teraz. A, znaczy jeszcze mamy za chwileczkę, tak? Zobaczymy film króciutki. Natomiast powiem, bo tutaj będą się napisy bardzo tak szybko zmieniać, i nie wiem, czy wszyscy by zdążyli odczytać. Przeczytam tutaj. Z jakby z, bi z biografii pewnego Chińczyka, e, co on osiągnął. I teraz tak, e, ten mężczyzna tak, w wieku 24 lat e, został aktorem w teatrze. E, w wieku 44 lat zaczął uczyć się języka angielskiego. E, w wieku 49 lat e, założył własną grupę pantomimiczną i przeniósł się do Pekinu. Zaczyna wtedy od zera. W wieku 50 lat po raz pierwszy zaczął ćwiczyć na siłowni. W wieku 57 lat wrócił na scenę i stworzył jedyną na świecie formę performensu. W wieku 70 lat zaczął jeszcze intensywniej ćwiczyć fizycznie. W wieku 79 lat po raz pierwszy zadebiutował. Na deskach wybiegu dla modeli i modelek. I ma teraz lat 80 i ma jeszcze wiele marzeń. Zobaczmy ten film. I przeczytamy tu od wiersza pierwszego po szósty. Księga Daniela, rozdział 3, wiersze od 1 po szósty. Król Nebukadnezar kazał zrobić posąg ze złota, 60 łokci wysokości, 6 łokci szerokości i postawił go na równinie Dura w prowincji babilońskiej. Potem król... Król Nebukadnezar wysłał posłów, aby zebrano satrapów, namiestników, zwierzchników, skarbników, sędziów, doradców, urzędników i wszystkich zarządców prowincji, aby przybyli na poświęcenie posągu, który wzniósł Król Nebukadnezar. Zgromadzili się więc satrapowie, namiestnicy, zwierzchnicy, doradcy, skarbnicy, sędziowie, urzędnicy i wszyscy zarządcy prowincji na poświęcenie posągu, który wzniósł Król Nebukadnezar i stanęli przed posągiem, który Wzniósł król Nebukadnezar. A Herold zawołał potężnym głosem: Rozkazuję wam narody, plemiona i języki. W chwili, gdy usłyszycie głosy rogu, fletu, cytry, harfy, lutni, dud i wszelkiego rodzaju instrumentów muzycznych, padnijcie i oddajcie pokłon złotemu posągowi, który wzniósł król Nebukadnezar. Kto zaś nie upadnie i nie odda pokłonu, ten będzie natychmiast wrzucony do wnętrza rozpalonego pieca ognistego. Zostali przymuszeni do tego, żeby oddać pokłon posągowi, a oni nie chcieli, oni chcieli oddawać tylko pokłon Bogu żywemu. Czyli byli w sytuacji, kiedy, tak jak dzisiaj wspominamy, że z Dzień Wolności religijnej, oni byli przymuszeni do czegoś, czego nie chcieli robić. Czyli to nie była sytuacja, gdzie była w tym momencie wolność religijna. Czy oni poddali się właśnie temu naciskowi? Nie, nie poddali się. Byli wierni Bogu. I jak czytamy w wierszu od 16 do 18 tego samego rozdziału. Wtedy szadrach meszach i abednego odpowiedzieli królowi Nebukadnesarowi. My nie mamy potrzeby odpowiadać ci na to, jeżeli masz nasz Bóg, któremu służymy, może nas wyratować, wyratuje nas z rozpalonego pieca ognistego i z twojej ręki, o królu. A jeżeli nie, niech ci będzie wiadome, o królu, że Twojego Boga nie czcimy i złotemu posągowi, który wzniosłeś, pokłonu nie oddamy. Byli wierni Bogu. Podobna sytuacja była później, w której się znalazł Daniel. Wyszedł taki rozkaz, żeby nikt przez 30 dni, w Babilonie nie modlił się do żadnego innego Boga, ani też do żadnego człowieka, tylko do króla Babilońskiego. Daniel według swojego zwyczaju trzy razy dziennie modlił się, zwracał się twarzą do Jerozolimy i modlił się, nie poddał się nakazowi, i za to został wrzucony do jamy pełnej lwów. I wiemy, że nic złego mu się nie stało, że przeżył. Dlatego, że i w tej pierwszej sytuacji, i w tej drugiej, ci młodzieńcy byli blisko Boga. Byli mu wierni. Czy my, nie w takiej sytuacji, ale w jakiejś takiej bardziej, no, mniejszego kalibru, czy jesteśmy zawsze wierni Bogu? Czy może w sytuacji, kiedy po prostu czuliśmy, że powinniśmy coś wspomnieć, jakby bronić też Boga, będąc Jego przedstawicielami, czy zrobiliśmy to, czy też nie zrobiliśmy? Czy ulekliśmy się, bo był jakiś presja, otoczenia? Może nie było tego ostatnio, może kiedyś było. Ja wiem, że tak było kiedyś w moim życiu, że nie zawsze stanąłem na wysokości zadania. Był taki pewien jeszcze człowiek, Noe, który miał za zadanie zbudować arkę i głosić to, że będzie potop. Jak czytamy w pierwszej księdze Mojżeszowej, był to człowiek, nieskazitelny i cały świat był zepsuty, a Bóg go wybrał, żeby wykonał jego zadanie. I Noe budował i Arkę i głosił, że będzie potop. 120 lat. Był konsekwentny i wierny Bogu przez 120 lat. To, co na początku mówiliśmy, żeby osiągnąć sukces, trzeba być konsekwentnym i wytrwałym. 120 lat być konsekwentnym to jest wyczyn wielki, nie lada wyczyn. Jak czytamy w Biblii, cały świat był tak zepsuty. Więc możemy już tylko się domyślać, jak całe jego otoczenie było przeciwko niemu. Pewnie był i wyśmiewany, wyszydzany, bo głosił coś, co, czego jeszcze do tej pory w ogóle nie było, prawda? Nie było potopu, nie padał deszcz. I tym bardziej, że on to mówił, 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 a nic się nie działo. Więc, yy, tak, no, oczywiście, można by tak zdroworozsądkowo myśląc, yy, jakby ktoś nam zaczął mówić, że będzie, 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 a coś, czego nigdy jeszcze nie było. I, to, I tego nie ma nadal i nie ma, nie ma. No to, że faktycznie może ten człowiek się po prostu pomylił, prawda? Albo coś jest nie, nie jest pełna władz umysłowych, a on trwał przy Bogu, dlatego, że on miał tę relację z Bogiem. On słyszał głos Boga i wytrwale dążył do celu. I pewnie słyszeliście ten taki przykład, jak opowiadał pastor Goja, można tego wysłuchać na, w internecie, jak przyszła do niego jedna z sióstr ze zboru i prosiła, żeby nauczył ją modlić się. No i powiedział, że w modlitwie, oprócz tego, że zwracamy się do Pana Boga, to też trzeba dać czas na to, żeby posłuchać, co Pan Bóg mówi do nas. I dla niej to było bardzo trudne, dlatego że ona miała tendencję do mówienia bardzo dużo mówiła. I jak wytrzymała pierwsze 10 sekund i zadzwoniła do pastora, że osiągnęła sukces, to jej gratulował i mówił: Tak, trzymaj, tak dalej. Potem 20 sekund, aż w końcu doszło do tego, że któregoś razu, bodajże chyba tam po dwóch miesiącach, zadzwoniła do niego i powiedziała, że Bóg jej powiedział, że powinni, że powinien z tym tej miejscowości, to bo w Stanach Zjednoczonych, powinien powstać ośrodek pomocy społecznej. On mówi: No to skoro Bóg ci powiedział, to zakładaj. Zakładaj ten ośrodek, nie? A ona mówi, pastorze, nie, ty założysz ze mną, bo to ty mi kazałeś się modlić. A on mówi, że nie, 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 ja nie mam czasu teraz, ja mam tyle spraw, pastor ma tyle spraw na głowie. On mówi, nie, nie pójdę sama, jak ty nie pójdziesz ze mną, nie pójdę. I nie miał wyjścia, więc umówili się na czwartek o godzinie dziewiątej i poszli. I chodzili od jednego domu do drugiego, i tak dalej w tej miejscowości. No i tam ileś godzin poświęcili. I oczywiście, no mówili już, w jakim celu są, po co chcieli jakiś, jakiś lokal wynająć na magazyn, z jakiego kościoła są, On zostawiał swoją wizytówkę z telefonem, i tak dalej. I niestety nic się nie udało. No i powiedział, no słuchaj, siostro, no nie, nie udało się, działaj dalej, nie? A ona mówi, no sama nie będę działać. Będziesz chodził ze mną. I tak tydzień w tydzień, w każdy czwartek, chodzili. I minęły bodajże, tak, sześć miesięcy minęło, przeszli całe miasteczko, mówili wszystkim o co chodzi, i nie było żadnego lokalu. Postanowili pójść do miasteczka, które było sąsiednie miasteczko. I podobna sytuacja. Chodzili, chodzili, chodzili. <laughs> Przepraszam. I doszli właściwie na sam koniec tego miasteczka. I jeden mężczyzna powiedział, że Zmniejszył, jakby ograniczył swoją działalność gospodarczą i ma jeden taki lokal i może im udostępnić. To pastor zapytał, jaka cena, za wynajem, powiedział, że nie, to za darmo, bo i tak jemu ten lokal teraz jest niepotrzebny, on zmniejszył ee, e, swoją działalność gospodarczą, więc to było też i błogosławieństwo. I w tym momencie, kiedy już mieli ten lokal, odezwał się telefon pastora. I zaczęli ludzie dzwonić do niego właśnie z tego jednego i z tego drugiego miasteczka. I pytali, czy już mają lokal, bo jeżeli mają, to oni mają już dużo różnych rzeczy, żeby im oddać i jakieś szafy, jakieś półki, i wszystko to, co jest potrzebne, żeby taki magazyn, właśnie z różnymi rzeczami, m, takiego ośrodka pomocy społecznej mógł funkcjonować. Eee, za jakiś czas zadzwonił mężczyzna i powiedział, że on by chciał również udostępnić swój lokal, dlatego że jego znajomy, który na początku udostępnił i miał ograniczył to swoją działalność gospodarczą, Pan Bóg mu tak pobogosławił, że teraz jego firma się rozrasta. Ja on by chciał również oddać ten lokal, bo liczy na to, że Pan Bóg będzie mu błogosławił. I tutaj z tego, z tego przykładu właśnie wynika ten wniosek. Jeżeli jesteśmy wierni Bogu, trzymamy się Go. I słyszymy ten głos Pana Boga. I w sytuacji, kiedy jest sytuacja właściwie jakby już beznadziejna, bo chodząc sześć y, miesięcy potem jeszcze w tym drugim miasteczku, można by się naprawdę zniechęcić. Pastor na wielokrotnie pytał tej siostry, czy, siostra, czy to na pewno było od Boga? A ona mówi, że tak, że ona się jeszcze upewniała, pytała Boga. Tak, to było od Boga. I Bóg pokazał właśnie, że miał plan o to tak długo chodzili, aby całe to miasteczko, jedno i drugie, mogło się dowiedzieć o tych planach, żeby potem wszyscy mogli te rzeczy przekazywać do, do tego ośrodka. I drugi taki jeszcze przykład o tym, żeby być wiernym Bogu i słyszeć Jego głos i kierować się Nim. Eee, pewien nastolatek z Serbii Został adwentystą. Rodzina nie za bardzo była tak z tego zadowolona. Po pewnym czasie on musiał przerwać naukę i zajął się wypasaniem owiec. Wszystkie praktycznie pieniądze przekazywał rodzinie, wspomagał ją finansowo, swojej mamie, ojcu. Część pieniędzy tylko, tylko zachowywał dla siebie. I po pewnym czasie. Mógł też zakupić pięć owiec dla siebie, i te pięć owiec swoich wypasał również z tymi owcami tego właściciela, u którego pracował. I któregoś razu ktoś, widząc, jak on tak rzetelnie pracuje, dba o te owce, powiedział mu, że byłbyś dobrym pastorem. A on powiedział, że to jest jakaś pomyłka, chyba, bo. O, ma lukę, przerwa w ogóle naukę, prawda? I nie nadaje się absolutnie na, na pastora. Ale z drugiej strony tak pomyślał sobie, że jeżeli to jest prawda i to jest głos od Boga, to Panie Boże, prowadź, żeby tak było i daj jakiś znak. Ja się poddaję Tobie. Ja na tą chwilę mówię, że nie, ale Ty prowadź. I po pewnym czasie, kiedy wypasał te owce. Pojawiło się stado wilków. I wilki napadły na te owce. I jak myślicie, które owce zostały zagryzione przez wilki? Tylko jego. Tak. Te pięć owiec zostało zagryzionych. I zrozumiał, że to jest znak od Boga, aby zostawić to zajęcie i zostać pasterzem, ale ludzi. I poszedł do szkoły. Zaczął się uczyć i po pierwszym roku tych studiów, e, zgadnijcie, jakie miał jakby miejsce z ocenami swoimi, z wynikami. W tej gronie tych najlepszych, czy tych najsłabszych? Tych najsłabszych właśnie. Był bardzo no, zniechęcony, ale się nie poddawał. I w drugim roku studiów, e, kiedy była też takie próbne kazanie, trzeba było wygłosić. No, wykładowca powiedział mu, daj sobie spokój, nie męcz ludzi. Był jeszcze bardziej załamany, ale dalej się uczył i się modlił. I na trzecim roku studiów zgadnijcie, który był. Pierwszy był, w, był po prostu w ścisłej czołówce studentów. I można by powiedzieć, że w nagrodę <gryw> kościół go wysłał na teren, gdzie był zbór. To był taki bardzo trudny teren, <noise> gdzie no, była głoszona ewangelia i tak dalej, ale ludzie się nie nawracali. I on no, pracował tam, pracował i też jakoś nie za bardzo to wychodziło. Modlił się, modlił się, i tak pomyślał sobie, że on w ogóle zdejmie ten garnitur, ten krawat i tak po prostu zwyczajnie się ubierze i pójdzie do ludzi. I tak zaczął chodzić. Chodził gdzieś po tym miasteczku, wchodził do jakichś tam różnych barów i tak dalej, i rozmawiał z tymi ludźmi. I dowiadywał się, że mają problemy takie, takie, różne po prostu, i proponował. Że może się z nimi pomodlić. I oni mówili: dobrze, to się pomóc, nie? Modlił się i Bóg wysłuchiwał jego modlitwy. Spełniał. I następowały uzdrowienia, ludzie się nawracali i przychodzili do niego, i powiedzieli, że jego rodzina chce go poznać, bo jak on się pomodlił, to wielkie rzeczy się dzieją. No i przyszedł kiedyś, zobaczył i nie sądził, że to będzie aż tak dużo ludzi. Myślał, że dwie, trzy osoby, a to było piętnaście, dwadzieścia. I miał takich spotkań coraz więcej i więcej i musiał te, te, tych ludzi jakoś dzielić. I z tych spotkań następowały, z tych, tych wykładów biblijnych następowały chrzty. I można powiedzieć, że w nagrodę Kościół go wysłał na inny teren. Na podobny, gdzie też było bardzo ciężko. Ale on znowu trwał przy Bogu i się modlił. I Bóg był z nim. I było wiele chrztów, i ludzie się nawracali. Wniosek z tego, że jeżeli jesteśmy wierni, nawet w sytuacjach beznadziejnych, a mamy przekonanie, że to jest prowadzenie Boże, wytrwajmy i bądźmy przy Bogu. Wtedy, kiedy mamy tą wolność religijną, kiedy jest stosunkowo jeszcze. Przy Bogu trwać jest łatwo i wtedy, kiedy właśnie będzie, przyjdzie nam przeżywać prześladowania, żebyśmy zawsze byli wierni Bogu. I jak czytamy w księdze Jozuego, w 25 rozdziale. I piętnastym wierszu, księga Jozułego. Dwudziesty czwarty, tak, przepraszam. I piętnasty wiersz. A jeśli by się wam wydawało, że źle jest służyć Panu, to wybierzcie sobie dzisiaj, komu będziecie służyć. Czy bogom, którym służyli wasi ojcowie, gdy byli za rzeką, czy też bogom amorejskim, w których ziemi teraz mieszkacie? Lecz ja i dom mój służyć będziemy Panu. I Bóg przez ten tekst pokazuje nam, że daje nam. Sam Bóg daje nam właśnie tą wolność. Wolność też religijną. Możemy go wybrać, ale nie musimy. Bóg nam pokazuje tą właściwą drogę, ten właściwy kierunek. Żebyśmy szli tą ścieżką wąską, a nie szeroką. Ale nas nie przymusza. Paweł w drugim liście do Tymoteusza i. Czwartym rozdziale, drugi list do Tymoteusza, czwarty rozdział i wiersze siódmy i ósmy. Przeczytam. Dobry bój bojowałem. Biegu dokonałem. Wiarę zachowałem. A teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy. A nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego. Paweł mówi, że. Dokończył tego biegu, że już jest u kresu biegu życia, że dobry bój bojował. I to jest jakby też taki apel do nas, żebyśmy i jego naśladowali, żeby tak też wyglądało nasze życie. I pozwólcie, że posłużę się też przykładem, przeczytam autentyczną taką historię, 20 października 1968 roku o godzinie 19, na stadionie olimpijskim w mieście Meksyk zapadał zmierzch. Robiło się coraz chłodniej. Ostatni uczestnicy biegu maratońskiego dobiegali do punktu pomocy medycznej. Ponad godzinę wcześniej Mammo Waldi z Etiopii przebiegł przez linię mety, wygrywając bieg na dystansie 42 km i 195 metrów niemal tak silny i pełen energii jak na starcie. Kiedy ostatnich kilka tysięcy kibiców przygotowało się do opuszczenia stadionu, usłyszeli syreny policyjnych radiowozów. W bramie prowadzącej na stadion. Wszyscy zwrócili głowy w tamtym kierunku. Samotny zawodnik w narodowych barwach Tanzanii, kuśtykając wszedł na stadion. Nazywał się John Steyen Aguari. Jako ostatni ukończył maraton podczas igrzysk w 1968 roku. Miał zabandażowaną nogę, a przez bandaż przesączała się krew. Niemal na początku trasy przydarzył mu się nieszczęśliwy upadek. Teraz mógł już tylko iść, powłócząc obolałą nogą pobieżni. Tłum kibiców wstał i bił brawo, kiedy samotny bohater. Kończył ostatnie okrążenie. Kiedy wreszcie przekroczył linię mety, jakiś człowiek odważył się mu zadać pytanie, które chcieli zadać wszyscy: Jesteś poważnie ranny? Dlaczego się nie wycofałeś? Dlaczego się nie poddałeś? Ze spokojem i godnością Aguari odpowiedział. Mój kraj nie wysłał mnie tutaj po to, abym wystartował w zawodach, ale bym je ukończył. I my bierzemy udział w najważniejszych zawodach, w najważniejszych zawodach w naszym życiu. To jest bieg, nie po złoty medal. To jest bieg po po największą nagrodę, jaką możemy otrzymać. Może mamy obolałą nogę, skaleczoną. Może mamy zranione ramię. Może mamy krwawiące serce, pęknięte z bólu. I jest nam bardzo ciężko. Ale pamiętajmy, że ktoś już bieg swój ukończył i został zwycięzcą. Jezus dobiegł do końca i zwyciężył. I pamiętajmy, w swoim biegu nie jesteśmy sami. Mamy najlepszego, można powiedzieć, trenera, doradcę, przyjaciela, który jest gotowy w każdej chwili nam pomóc. Mamy kogoś, kto nas wzmacnia. Z Nim i w Nim możemy wszystko, właśnie w tym, który nas wzmacnia, w Jezusie Chrystusie. Jemu chwała i cześć przez wszystkie wieki. Amen.